Siema wam w kolejnym filmie. Dzień kolejny. Na początek muszę zrzucić tą resztkę z przyczepy, no bo tyle zostało. Sporo. Dzisiaj rano dostały z przyczepy i na wieczór zostawiłem, no a to trzeba zrzucić, żeby się nie zepsuło, no bo szkoda by było. A jeszcze będę chyba ubijał te pryzmy, także no, zrzucę się później, ubiję. Jeszcze wcześniej muszę popodganiać trochę te nierówności i dzisiaj trzeba to okryć. Mamy 10, no do południa się raczej nie wyrobię. Raczej późnym popołudniem to zdążę dopiero okryć, bo zanim po folię podjadę, zanim tu wszystko ogarnę, no to trochę mi zejdzie. Przyczepa jak do tej pory rozładowana. Jedna pryzma podgarnięta. Najwięcej się schodzi tutaj nad tymi końcami, no bo turem podrzucali, a no nie chcieli za nisko opuścić, żeby w ziemię nie zajść. Także no trochę się tu nad końcówkami schodzi. Po bokach nie za dużo, bo ta w miarę równa była. No jeszcze jedna się została. Tutaj widzicie, ile jest do posprzątania? 10:40 na razie. Przez godzinę miałem pomocnika, to do południa podrzuciliśmy tą drugą pryzmę. Już ją ubić zdążyłem prawie. No tutaj tylko ta końcówka mi została. A tak to już jest cała przejechana kubotą. No i teraz właśnie zaczynam tą drugą ubijać. Jak brałem kubotę, to sobie podczepiłem taki 500-kilogramowy obciążnik na tył, żeby trochę cięższa była. Bo akurat kuzyn miał klasa zajętego, coś tam nim robi, to musiałem wziąć kubotę, bo miałem w planie klasa od niego pożyczyć, no ale się nie udało. Jest kubota. Tak szukam, szukam, a tu jest karteczka. Bo mama akurat z pomocnikiem zmierzyła te pryzmy. To widzicie ile mają. Ta ma 7 metrów szerokości, 26 długości, a ta druga, ta po prawej, ma 7,5 metra na 22. Takie one mają wymiary. Dobra, godzina 13:40.
A może z tamtej? Nie będę pod słońce ubijał. I tak powolutku, raz koło razu. No i pryzmy są pięknie ubite. I jadę odprowadzić ciągnik kuzynowi. 14:06. Mama pojechała po folię. Niedługo wróci. To myślę, do oprzętu wieczornego to się powinno na spokojnie przykryć. Folię już mama przywiozła w trzech kawałkach. Trochę taniej wyszła przez to, że w trzech kawałkach zamiast 10 zł to po 9. 9 sprzedający jej policzył. Też się przykryje. Tymi kawałkami to oblecimy tą pryzmę, która pierwsza będzie brana, a tą całą folią, no to już tą pryzmę, co będzie później skarmiona.
Wczoraj jeszcze zmieniłem maszynę na inną i objechałem pryzmy dwa razy, bo moja niestety do samej góry nie dorzuciła. No ale nic wam nie nagrywałem, ponieważ było już ciemno i nic by nie było widać. Także dzisiaj jeszcze raz dookoła przejadę, no żeby to grubiej było przykryte i jadę odprowadzić maszynę. O! Masakra! Ups, trochę za duży skos złapał ciągnik. Bardzo duży. Żeby się czasami nie wyłożyć. Masakra. Jadę od drugiej, będzie lepiej. Ziemię to mam nawet w butach. Ale ciągnik to już się nie mówi, jak wygląda. Maszyna ogólnie wam powiem fajna. Tylko gorzej jak trochę wieje. No praktycznie jakbyście zobaczyli, to dzisiaj no minimalnie wieje, no ale no, taki wiaterek wystarcza, żeby ciągnik był zasypany.
Aż muszę się sprężarką chyba odmuchać. Dobra. Przejechałem raz w koło jedną i drugą pryzmę. Ile tu jest? O, trochę jest. Jak spłynie, to się szpadlem poprawi. Ale już więcej nie ma jak. Bo tu bliżej ciągnikiem nie podjadę, bo już bym musiał jechać po pryzmie. Dlatego już bardziej na odciągarnię przesunę w lewą stronę, także no, zresztą ten ciągnik już szedł tak, no. Już na pograniczu wywrócenia, jak objeżdżałem. No, takie coś. Taka maszyna. Prosta. I się okrywa pięknie. Moja niestety ma to przełożenie z wałka, nie idzie jeden do jednego, no to trzeba na dużym gazie jeździć, a tutaj lekki gaz i ładnie, ładnie dorzuca do samej góry. Dobra, jadę odprowadzić. W tym filmie myślę to wszystko. Więc jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie. I do następnego. Cześć.